Cześć, nazywam się Szymon Czerwiński. Dziś przygotujemy kofty na OptiGrillu TEFAL. Całość doprawimy sosem TABASCO, który podbija smak z charakterem. Do mięsa mielonego wołowego dodajemy cebulę razem z czosnkiem, ziarna kolendry, szczypta kminu, dwie ostre suszone papryczki, szczypta soli, świeżo mielony pieprz, łyżeczka wędzonej papryki, odrobina oliwy z oliwek. Całość mieszamy. Do przygotowanego wcześniej sosu barbecue dodaję TABASCO. Na OptiGrillu wybieram program burger, czekam aż się nagrzeje, a następnie grilluję moje kofty. W międzyczasie przygotujemy szybko i sprytną sałatkę. Do zielonego ogórka dodajemy ocet winny, łyżka miodu, pieprz, sól. Zielonego ogórka dodajemy ocet winny, łyżka miodu, pieprz, sól, łyżeczka wędzonej papryki. Całość dokładnie mieszamy i zostawiamy, aby się przegryzło.